Dzień dobry z Krakowa. Tego filozofa chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, bo to już nasz dwudziesty piąty wspólny spacer. Oddajmy więc szybciutko głos Lucjuszowi Anneuszowi Senece. Pojedyncze dni uważaj za osobne żywoty. Seneka proponuje bardzo ciekawe ćwiczenie duchowe. Patrzeć na każdy dzień jak na osobny żywot. Rano się rodzimy, a wieczorem umieramy. To znaczy nie odkładać życia na później, nie uważać go za próbę generalną, ale przeżywać tak, jakby w nim zawierała się całość. To echo stoickiej praktyki memento mori. Skoro śmierć może przyjść w każdej chwili, trzeba tak układać dzień, by był kompletny, zamknięty i sensowny. Seneka proponuje zmianę perspektywy. Nie pytaj, ile dni ci zostało, tylko czy ten dzień przeżyłeś jako pełne życie. Wtedy nie boisz się śmierci, bo niezależnie kiedy przyjdzie, każdy dzień był osobną, pełną całością. Powtórzmy. Pojedyncze dni uważaj za osobne żywoty. Można to zdanie odczytać nie tylko jako wezwanie do uważności, ale także jako radykalne rozbicie tożsamości. Jeśli każdy dzień jest osobnym życiem, to nie jesteś tą samą osobą wczoraj i dziś. Twoje ja nie jest ciągłością, ale serią krótkich wcieleń. To otwiera przed nami zaskakujące perspektywy. W duchu buddyjskim jaźń jest płynna, chwilowa, nie istnieje trwałe ja, są tylko kolejne chwile życia. W duchu psychologicznym, jeżeli każdy dzień to osobne życie, to można przebaczyć sobie wczorajsze błędy. One należą do innego istnienia. Nieoczekiwanym efektem takiego myślenia jest także ulga. Człowiek nie dźwiga całego ciężaru swojej biografii, ale tylko dzisiejszy żywot. Wczorajsze troski umarły razem z tamtym dniem, a jutrzejsze jeszcze się nie narodziły. Można więc powiedzieć, Seneka, choć stoik, przemyca tu coś, co brzmi jako, jak protoegzystencjalizm i protobuddyzm. Twoje życie to nie linia, ale zbiór małych, zamkniętych światów. Wczoraj, dziś, jutro. Każdy dzień jest osobnym kosmosem, a ty codziennie jesteś kimś trochę innym.
A na koniec ponawiam tradycyjnie swój apel. Proszę o subskryp- o subskrypcję, komentarze, uwagi, polemiki, lajki, wtrącenia i inne bardzo istotne z punktu widzenia mojego kanału czynności. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia. Żegnam się z Państwem.